Partnerzy odcinka: EVSTON, Lider, Wize, Elocity, Platinet, ClickLease, E V Repair, AutoDNA, Wypożycz, Tesla, Pstryk. Cześć, witam. Dzisiaj taki temat, jak jeździć tanio. Troszkę historii mojego życia, czym ja jeździłem i czym moim zdaniem wychodziło najtaniej. Trochę doświadczeń mam, jak zawsze, czy jak zawsze, jak większość ludzi w moim wieku, a prawo jazdy odebrałem w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, więc bardzo dawno temu. Zaczynałem od malucha, na maluchu robiłem prawo jazdy, potem jeździłem takim pożyczanym od dziadka maluchem. No i tutaj jak to wyglądało? Paliwo wtedy było stosunkowo tanie, natomiast maluch jako to maluch, ciągle w nim coś trzeba było robić i wyszło na to, że serwisowanie tego malucha w moim przypadku to było drugie tyle co paliwo. No ale to generalnie był tani samochód, tanie części, palił gdzieś tam pięć litrów, jak tak spokojnie jeździłem, nie było źle. Potem przyszedł czas na kolejny samochód, tym razem była to Toyota Corolla w dieslu. No i tutaj też spalanie mniejsze nawet jak w maluchu. No i wszystko byłoby dobrze, Toyoty generalnie się nie psują, ale jako że to było auto paronastoletnie, no to zaczęły się tutaj problemy, zaczęły się problemy. Musiałem wymienić wtryski, musiałem regenerować pompę wtryskową. Koniec końców to auto jeszcze miało problemy z przegrzewaniem się. No i generalnie jeszcze uszczelka pod głowicą i tak dalej, i tak dalej. No i doszedłem do wniosku, że kurczę, nie chcę tego typu samochodów, gdzie paliwo to jest jeden koszt, a serwis to jest drugi koszt. No i kolejny mój samochód, z tego co pamiętam, będę mówił o takich, które miałem dłużej, bo takie co miałem tam pół roku, to będę raczej pomijał, czy takie, co, które miałem krótko, jakoś tam, no mniejsza z tym. Kolejne takie auto, którym dłużej jeździłem, bo Toyotą przejechałem gdzieś koło może stu tysięcy, tym maluchem chyba około pięćdziesięciu tysięcy. Kolejny to był Golf trójeczka, tak, z dziewięćdziesiątego drugiego roku i tam to auto zakupiłem benzynowe, zagazowałem. No i to były te stare, dobre czasy prostych silników, jeden osiem to było, dziewięćdziesiąt koni, gdzie ten gaz się naprawdę dobrze przyjął i jak został zamontowany przez naprawdę świetnych fachowców, taki gaz z komputerkiem, na tamte czasy to nie był standard, wziąłem sobie taki lepszy, no to generalnie sto dwadzieścia tysięcy kilometrów i ten gaz był nietykany. Wszystko działało perfekcyjnie, a samochód, jak się okazało, no był w dość dobrym stanie i pomimo sporego przebiegu, bo nie wiem, miał ze trzysta tysięcy, już nie pamiętam dokładnie, albo i więcej, całkiem okazał się bezawaryjny. No oczywiście jakieś tam remonty, zawieszenie, jakieś tam kilka kompletów klocków, natomiast na przykład nigdy nie wymieniłem tam sprzęgła, No ale już tam wydech trzeba było zrobić. No trochę tych rzeczy w tym aucie trzeba było porobić. Niemniej jednak tam faktycznie te koszty napraw były mniejsze niż koszty paliwa, a koszty paliwa też były nieduże, bo gaz w tamtych czasach był po złotówce. Także pamiętam takie czasy, gdzie można było za pięćdziesiąt złotych zajechać nad morze.
Za trzysta metrów kieruj się.
No ale że auto było już leciwe, nie miało klimatyzacji, no to stwierdziłem, że może pójdę znowu w jakiś nowy samochód. No i wtedy pamiętam, była taka promocja na Golfa czwóreczkę. Postanowiłem kupić sobie w końcu nowy samochód. No i tutaj było tak, że benzyna kosztowała chyba czterdzieści sześć tysięcy, a za czterdzieści dziewięć tysięcy można było mieć diesla. No to myślę, kurczę, benzyna plus gaz to wyjdzie mi tyle co diesel. No to może pójdę w diesla jeden dziewięć T D I, silniki bardzo takie lubiane i cenione przez wszystkich. No i stwierdziłem, dobra, zakupiłem taki samochód i generalnie autem nie jeździło mi się dobrze. A dlaczego mi się nie jeździło dobrze? Bo wtedy odkryłem coś, co do dzisiaj już teraz wiem, że mi generalnie klekoty przeszkadzają. A ten jeden dziewięć T D I, no to był klasyczny klekot. To był klasyczny, nie żadne pompowtryski, nie żadne common rail, tylko klasyczne wtryski. No i to generalnie klekotało. Nie lubiłem tego samochodu, nie jeździło mi się nim za dobrze. Myślałem, że jak nowy samochód, to nic się nie będzie działo. A działo się i to całkiem sporo. I to już na gwarancji, bo na gwarancji auto przestało jechać, został wymieniony przepływomierz. Potem przy pierwszym przeglądzie powiedzieli mi, że klocki hamulcowe się pokruszyły. Nigdy w życiu czegoś takiego nie zaznałem. A tym Golfem trójką w benzynie też potrafiłem szybko jeździć. Byłem nim nawet w Niemczech i, i jechałem tam z V-Maxem. Potrafiłem na przykład dwieście kilometrów zrobić trochę w ponad godzinę. Więc no nie rozumiałem, czemu w tym Golfie czwórce mam pokruszone klocki. A oni powiedzieli, że w ramach gwarancji to oni mi tego nie naprawią, bo to jest od hamowania. <laughs> No to powiem szczerze, troszkę się zdenerwowałem. No a to nie był jedyny problem z tym samochodem, bo potem auto się obniżyło. Oryginalnie nie miało za dużo prześwitu, bo chyba z piętnaście centymetrów, natomiast tak siadły sprężyny, że temu autu zostało chyba z dziesięć centymetrów prześwitu. Oczywiście na gwarancji też się wypieli na to, bo stwierdzili, że to normalne i że to tak ma być. No i generalnie pojeździłem tym autem chyba trzy lata, też przejechałem, już nie pamiętam, około stu tysięcy. Też musiałem tam summa summarum na swój koszt te klocki wymienić. Eee, no, nie było to auto udane. Do tego jakoś no, nie lubiłem się z tym samochodem, w przeciwieństwie do trójki Golfa, którego bardzo lubiłem. Myślę, że tu szczególnie te usterki i, i, i ten niski prześwit to auto wszędzie wadziło. Do tego ten klekoczący silnik sprzedałem. Postanowiłem, że pójdę znowu w coś w gazem i wtedy kupiłem Audi A sześć w gazie, dwulitrową benzynę. No ale jeszcze wtedy nie wiedziałem, że to jest wadliwy silnik, który bierze olej. Ja kupiłem auto, które miało na gwarancji wymieniony silnik, natomiast Właściciel poprzedni zapomniał mi powiedzieć, że ten nowy już też zaczyna brać olej. No i generalnie to było auto, które mi się najbardziej w życiu psuło. Pewnie to trochę pech, ale tam co chwilę coś się działo. A to się woda ze spryskiwaczy lała do bagażnika, a to reflektory te ksenonowe przeciekały tam te spryskiwacze tych ksenonów. Ciągle nie miałem płynu w tym aucie, ciągle gdzieś się wylewał. Do tego zepsuła się cewka, ale tak się zepsuła, raz działa, raz nie i to auto ciągle nie jeździło, jeździło. Choć było to auto komfortowe, choć było to auto z gazem, bardzo lubiłem tym autem jeździć, natomiast ja tym autem bałem się na przykład pojechać w jakąś dłuższą trasę, bo ja nigdy nie wiedziałem, co się tam zepsuje. No było to auto, które zostało w jakimś salonie gdzieś tam na północy Polski przy okazji wymiany silnika na pewno zepsute, bo jakieś wiązki kabli się poprzecierały, bo były źle poprowadzone, no i znowu auto nie jeździło. Stwierdziłem, że nie, nie mam siły do tego wszystkiego. Ponaprawiałem, dołożyłem do tego całkiem sporo pieniędzy, sprzedałem. No i wtedy stwierdziłem, dobra, spróbuję znowu pójść w auto nowe. No i kolejne auto, z tego co pamiętam, to był Citroen C pięć. No i tu znowu dylemat, benzyna czy diesel. Pojeździłem tym Citroenem C pięć, no i tam generalnie ten jeden sześć H D I, bo z takim silnikiem kupiłem, był całkiem kulturalny. Tak w czasie jazdy praktycznie go nie było słychać. Stwierdziłem, dobra, pożyję z tym dieslem, zobaczymy jak to będzie, może nie będzie źle, może się będzie tym autem dobrze jeździć. No i to był ostatni raz, kiedy kupiłem diesla, bo wszystko co zaoszczędziłem na paliwie w kolejnych latach dołożyłem do remontowania tegoż silnika. No bo tam ten silnik, choć dość udany, miał swoje problemy. A to się lało paliwo spod wtrysków, a to coś tam znowu gdzieś z tego silnika wyciekało. Oczywiście wszystko po gwarancji, więc musiałem z tym wszystkim walczyć sam. No oczywiście jak to w dieslu nowoczesnym dwumasa, sprzęgło. No i można by tak wymieniać długo, więc co zaoszczędziłem na paliwie, dołożyłem do serwisu i postanowiłem, że nie. Nie będę więcej jeździł dieslem. Po pierwsze, jak zatrzymywałem się na skrzyżowaniu, to ja to auto gasiłem, bo tak mnie ten klekot irytował. <laughs> Oczywiście nie wszyscy tak mają, ale ja tak miałem. W czasie jazdy nie było źle. To było to, co mi nigdy w dieslu nie odpowiadało. Natomiast, kurczę, no najgorsze co było, no to właśnie to, że, że auto kupiłem nowe z myślą, że będzie spokój, nic się nie będzie działo, a tu jednak były naprawy, były serwisy. Sprzęgło zepsuło się na gwarancji. Na serwisie oczywiście powiedzieli, że to moja wina, bo nie umiem jeździć. Nieważne, że miałem już auta i przejechałem nimi kilkaset tysięcy i nigdy nic z żadnym sprzęgłem nie robiłem. No to w Citroenie, jak miałem przejechane, nie wiem, tam trzydzieści czterdzieści tysięcy, tak jakoś to chyba było, to stwierdzili, że to moja wina, że ja sprzęgło przegrzałem. No, jak miałem sprzęgło przegrzać, jak to sprzęgło po prostu w czasie jazdy zaczynało ślizgać. Gdzieś pamiętam, podjeżdżałem pod Mogilany i tu widzę, że mi silnik wchodzi na obroty, a prędkość się nie zmienia. No i prawdopodobnie wtedy to sprzęgło się gdzieś tam zagrzało. No i to już była cała tutaj odmowa udziału, odmowa gwarancji ze strony, ze strony Citroena.
Trochę tam się naboksowałem z nimi na różne pisma, w końcu jakoś tam część tej kwoty mi oddali, a niemniej jednak stwierdziłem, że mam dość diesli. No i wtedy postanowiliśmy pójść w benzyny. Jeszcze w międzyczasie mieliśmy Polo benzynowe, Ibizę benzynową. Jeszcze, a jeszcze przez krótki okres miałem Kię Carensa. To też był diesel, ale tego auta też nie lubiłem, więc szybko to sprzedałem. Jeszcze w międzyczasie, ale to też wcześniej mieliśmy Golfa w dieslu. Jeszcze mieliśmy jedną Toyotę w gazie, w benzynie. Także tych aut takich, którymi mniej jeździłem, no było dłużej. Tutaj opowiadam głównie o tych, którymi dłużej jeździłem, miałem jakieś tu większe doświadczenia serwisowe. Dobra, co było po Citroenie? Po Citroenie stwierdziłem, że dobra, idę w benzynę i tym razem postanowiłem pójść w Hondę Civic. To była Honda Civic, ta po U F O. Bardzo fajny samochód, chyba takie auto, które najtrudniej było mi sprzedać, z którym rozstawałem się z żalem. Generalnie w tym aucie nic się nie działo poza jakimiś wyciekami, ale to wszystko na gwarancji mi ogarnęli. Ze skrzyni, z silnika były wycieki. No ale generalnie auto było bardzo fajne, bardzo fajnie się prowadziło, paliło bardzo rozsądnej ilości paliwa, bo jak się oszczędnie tym jeździło, to potrafiło to palić sześć siedem litrów. I w tym przypadku zależało mi na dużym bagażniku, bo już wtedy zacząłem różne rzeczy wozić i stwierdziłem, że nie, nie domontowuję do tego auta gaz, jeżdżę na benzynie, godzę się z tym, co jest, a nie będę się z gazem naciągał. Właśnie, czemu tak do gazu się nie przekonałem? Znaczy, czemu po udanym Golfie trzy, gdzie z gazem nie było żadnych problemów, stwierdziłem, że nie idę kolejny raz w gaz? No bo potem mieliśmy jeszcze Volkswagena Polo z gazem i z tym gazem były wieczne problemy, a potem jeszcze miałem to Audi A sześć też z gazem i tam z tym gazem też były wieczne problemy, więc stwierdziłem, dobra, mi chyba najbardziej zależy na tym, żeby bezawaryjnie jeździć, żeby się tutaj nie denerwować, nie stresować, żeby po prostu wiedzieć, że zawsze wsiadam w auto, dojadę, a nie czy ktoś mi tu jeździ na tym gazie, nie jeździ. Jakieś dodatkowe przeglądy wtedy trzeba robić, a tak przy nowym aucie przegląd dopiero po trzech latach. Policzyłem sobie jeszcze koszty paliwa, jak sobie tak wszystko wpisałem w takie uczciwe kalkulatory, no to ten gaz w tamtych czasach też nie był tani, zwracałby mi się długo. W Hondzie trzeba było regulować przy gazie częściej luzy zaworowe. Nie był ten gaz taki za, za fajny do tych Hond. Stwierdziłem, dobra, będę jeździł na benzynie i to chyba był najlepszy samochód w moim życiu, bo tam po prostu nic się nie działo, lałem benzynę, jeździłem i było wszystko ok. No i tak bym pewnie tą Hondą jeździł do dzisiaj, bo dopóki auto jeździ i nic się w nim nie dzieje, to ja takim autem jeżdżę, bo, bo po cóż to wymieniać. No ale gdzieś tam zawsze mieliśmy, już od wielu lat mieliśmy dwa auta. No i stwierdziliśmy, że spróbujemy pójść w elektryka. To dlatego, że sprawdziliśmy na filmach ludzi, którzy jeździli, jeździli elektrykami. Tutaj podziękowania dla takiego kanału Tracker Hiob.
Tam zobaczyłem, jak to się jeździ Leafem, że on, że on zużywa paręnaście kilowatogodzin na sto. Koszt kilowatogodziny w nocy, bo zawsze mieliśmy nocną, dzienną taryfę, to było trzydzieści groszy, więc policzyłem sobie, kurczę, no to jest pięć złotych za sto kilometrów. A tutaj choć ta Honda oszczędna, czy tam potem mieliśmy Ibizę w benzynie też oszczędna, no ale tam trzeba było liczyć te siedem litrów. Wtedy benzyna była chyba dość droga, z tego co pamiętam, no ale wychodziło to jakieś trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, zależy, pięćdziesiąt złotych za sto kilometrów, zależy jaki aktualnie był koszt benzyny. A więc sto tysięcy kilometrów to łatwo policzyć. No to było w przypadku tych benzynowych aut, zależnie oczywiście od ceny paliwa, bo ona, ona się w tych czasach trochę zmieniało, no ale to było jakieś tam, strzelam, czterdzieści tysięcy złotych na samo paliwo. A tutaj policzyłem, kurczę, będziemy jeździć takim, takim Leafkiem i zamiast czterdzieści tysięcy na paliwo wydamy pięć. A do tego jeszcze, jako że to jest elektryk, no to tam nie ma się co psuć i faktycznie przez te chyba sześć siedem lat, jak mieliśmy Leafa, nic się nie psuło. No to stwierdziłem, dobra, idziemy w tego elektryka, kupiliśmy Leafa, jeździliśmy tym Leafem gdzie się da. Honda zamiast robić trzydzieści tysięcy rocznie, jak już był Leaf, zrobiła pięć. No bo czasem po prostu były potrzebne dwa samochody naraz w domu i wtedy, wtedy tylko Honda jeździła. No i po takim roku jeżdżenia Leafem postanowiliśmy pojechać do Chorwacji naszym Civiciem, no bo większy, pakowniejszy, a poza tym Leaf na trasę się nie nadawał, nie miał chłodzenia akumulatora. No stwierdziłem, dobra, jedziemy Hondą, bo tak już wszędzie nad Polskie Morze, wszędzie jeździliśmy Leafem. No i jakie było moje zdziwienie, gdzie auto moje ukochane, moja Honda, no sprawiła mi dużo problemu. Byłem wykończony po tej trasie. Jak odwykłem przez rok od tego ciągłego warkotu, klekotu, od tych szarpnięć, od tego wszystkiego, no to potem po stu, dwustu, trzystu kilometrach ja miałem ochotę z tej Hondy już wysiąść. Tak mnie irytowało, że ten silnik tam ciągle warczy. Tak zmęczony, nigdy w życiu nie byłem tak zmęczony po żadnej trasie, jak po roku jeżdżenia autem elektrycznym poja- pojechałem właśnie spalinową Hondą na Chorwację. No i wtedy stwierdziliśmy, że no nie, my już tymi spalinówkami nie będziemy jeździć, zwłaszcza że przez cały rok ta Honda to głównie stała, a ten przebieg to zrobiła chyba na te wakacje, więc trzeba poszukać elektryka. W tamtych czasach, jak sobie to liczyliśmy, bo miałem zbiorcze takie faktury na paliwo, było dwa i pół tysiąca miesięcznie za paliwo średnio. Tak to wychodziło przy dwóch autach benzynowych. No to stwierdziłem, dwa i pół tysiąca miesięcznie jesteśmy do przodu na paliwie, bo założy-, założyliśmy jeszcze fotowoltaikę. Dzięki temu, że mieliśmy fotowoltaikę, to rachunki za prąd nam nie wzrosły. Koszt fotowoltaiki wtedy to był siedem tysięcy, po już tutaj, czy nawet pięć tysięcy, po tych korzyściach podatkowych i, i też jakieś tam było dofinansowanie, pięć tysięcy to była mała, mała instalacja, no ale rachunki nam dzięki temu nie wzrosły, no bo za dzienny ten droższy prąd prawie nie płaciliśmy, a ten nocny był tani. Także wyszło na to, że mamy elektryka, rachunki się nie zmieniły. Nam zostaje dwa i pół tysiąca co miesiąc w kieszeni. No i wtedy postanowiliśmy sprzedać Hondę. Honda to była wpłata wstępna na Kia e-Niro.
A rata miesięczna za leasing, zgadnijcie jaka była, było właśnie te dwa i pół tysiąca złotych, więc w skali miesiąca było wszystko ok, a wiedziałem, że trzy lata z tym leasingiem, a potem koniec. Koniec kosztów, no bo leasing się skończy, a paliwo w przypadku elektryka wtedy dalej było po trzydzieści groszy na nocnej taryfie plus nasza fotowoltaika, potem jeszcze rozbudowa. No generalnie paliwo to był zaniedbywalny koszt. Mówię w przypadku elektryka. No i tak, tak u nas pojawiła się Kia e-Niro. No i zostaliśmy tylko z elektrykami, zaczęliśmy tą Hondą, Kią jeździć. W dwa tysiące dwudziestym roku była pierwsza nasza trasa, pojechaliśmy do Chorwacji. W dwudziestym pierwszym tak samo pojechaliśmy do Chorwacji. Co ciekawe, dwa razy nam się udało objechać tą trasę praktycznie za darmo, bo to były czasy darmowych ładowarek, dopiero to wszystko powstawało, nikt się prawie nie ładował, więc tutaj jak sieci stawiały takie ładowarki, to na początku one były przez jakiś czas darmowe. No i generalnie wszystko fajnie, bardzo nam się to auto podobało. Natomiast no, Kia e-Niro, choć bardzo fajny samochód i do dzisiaj pewnie by w nią wsiadł i pojechał do Chorwacji bez najmniejszych problemów, no miała jeden taki mankament z naszego punktu widzenia. My czasem, znaczy ja dawno temu jeździłem w Alpy na narty, zresztą w tym roku też się wybieramy, na notabene dwieście trzydzieści euro za tydzień za osobę z karnetem, to jest naprawdę fajna oferta. No i tutaj pojawił się kłopot, no bo jak się jedzie zimą, temperatury są niskie, Kia e-Niro nie ma podgrzewania akumulatora, no to w takiej trasie te czasy ładowania niestety dość znacznie się wydłużają. No i potem okazałoby się, że z takich Alp no to już się nie da wrócić bez przystanku, że w takie Alpy, no to zresztą jak jadę gdzieś, to zazwyczaj robię sobie nocleg, bo po prostu wyjeżdżam zmęczony po całym tygodniu i nie chce mi się ciągnąć na siłę, tylko robię sobie nocleg. No to tam do Alpy bym jeszcze podjechał, no ale trochę zacząłem jeździć po Polsce, trochę jakichś tam różnych spraw, no i stwierdziłem, że potrzebuję auta, które po prostu szybciej się ładuje, które zimą się będzie ładowało tak samo szybko jak latem, no po prostu będzie takim wygodniejszym samochodem na długie trasy, właśnie ze względu na szybsze ładowanie. No i wtedy tutaj po długich namysłach, bo moim faworytem było I D siedem, no ale Tesla miała lepszą cenę, poszliśmy w Teslę trzy. No i tym sposobem dzisiaj mamy Teslę trzy i Kię e-Niro. Leafa sprzedaliśmy tam po pewnym czasie. No i taka, taka generalnie była nasza historia motoryzacyjna. No i ja sobie tutaj też oczywiście liczyłem te wszystkie T C O, koszty, którym autem jak jeździłem. No teraz już dokładnie tego wszystkiego nie mam, nie pamiętam, natomiast od wielu lat to robiłem. No i oczywiście, że raz wychodziło lepiej, raz gorzej. Natomiast czym wyszło mi najtaniej w życiu? Matizem. Kupiłem go za dwa tysiące, wyremontowałem, zrobiłem w nim wszystko, sprzedałem po chyba roku za trzy tysiące, dołożyłem do niego tysiąc, więc koszt zakupu to był zero złotych, koszt eksploatacji to był zero złotych i tylko doszło nam paliwo. A w przypadku wszystkich innych samochodów, no to w przypadku spalinowych koszt paliwa to przeważnie był koszt serwisu, czyli tutaj koszt paliwa trzeba było mnożyć razy dwa, a w przypadku elektryków, no to tutaj w zasadzie kosztów nie ma, Wychodzi tylko, że jedynym kosztem jest utrata wartości. No i tutaj w przypadku Leafa, może tutaj napiszę, bo ten film gdzieś zrobiłem i to dokładnie policzyłem, ile to wyszło. Ale z tego co pamiętam, to wyszło nam z utratą wartości wszystkie koszty, wszystkie serwisy, wszystkie przeglądy, wszystko, wszystko, wszystko wyszło nam w okolicach pięćdziesięciu groszy za kilometr. No i to był najlepszy wynik, jaki chyba w życiu udało się uzyskać jako całkowity koszt eksploatacji. No i tym sposobem dla mnie już nie ma lepszych aut jak elektryki, a poza tym ja jeżdżąc elektrykiem na co dzień, no jak wsiadam w, elek- w spalinowe auto, to ono mnie po prostu irytuje. Dlatego coś, co zawsze uwielbiałem, uwielbiałem w samochodach, to dobre osiągi. Dobre osiągi w autach spalinowych to są bardzo duże koszty, a w autach elektrycznych dobre osiągi dostajemy, że tak powiem, przy okazji, mimochodem i gratis. Kia rozpędza się do setki w koło siedem sekund, tutaj Tesla cztery cztery, a mówimy o samochodach, które średnio rocznie zużywają nawet nie dwadzieścia kilowatogodzin. Dzisiaj nocna taryfa to jest sześćdziesiąt pięć groszy, czyli trzynaście złotych. Mówię o paliwie za sto kilometrów średnio rocznie ze wszystkimi stratami, no to jest jakieś dwa litry paliwa. No to umówmy się, kurczę, myślę, że to jest naprawdę, naprawdę dobry wynik. A tutaj jak ja patrzę dzisiaj na to, że no, elektryki tracą na wartości, oczywiście, że tracą i pewnie autem spalinowym, jakbym policzył to wszystko, to koszty eksploatacji w ujęciu T C O może czasem wyszłyby i lepsze, natomiast dla mnie ten komfort jest bezcenny, osiągi są bezcenne, to jak mi się tym fajnie jeździ jest bezcenne, a zobaczymy, co czas pokaże. Na razie elektryk pod tytułem Nissan Leaf wyszedł lepiej niż poprzednie auta spalinowe, a jak wyjdzie Kia, jak wyjdzie Tesla, no tego dowiecie się z mojego kanału, jak te auta kiedyś sprzedam, no bo wtedy będę w stanie policzyć te całkowite koszty eksploatacji, a tak póki auta są niesprzedane, no to co ja tu będę liczył? Nie wiem, jaka jest utrata wartości, bo ta utrata wartości była taka, że już w przypadku Leafa, Leaf po trzech latach jazdy i przejechaniu prawie stu tysięcy zyskał na wartości, bo mieliśmy okres pandemii, natomiast potem szybko stracił sporo na wartości. Z tego co pamiętam, kupiliśmy go chyba za sześćdziesiąt siedem tysięcy, po siedmiu latach sprzedaliśmy za tysięcy trzydzieści. Także trzydzieści siedem tysięcy to była utrata wartości. Przejechaliśmy nim sto czterdzieści tysięcy kilometrów, coś takiego. Także tutaj no to była jakaś tam utrata wartości, no ale mówimy o kompaktowym aucie, które było kupione jako roczne, o samochodzie, który nie generował żadnych innych kosztów. Także czy to dużo, czy to mało, jakbym w tamtych czasach zamiast tego Leafa za sześćdziesiąt siedem tysięcy kupił jakiegoś Golfika kolejnego za sześćdziesiąt siedem tysięcy rocznego, no to pewnie jako auto siedmioletnie też bym go sprzedał za pół ceny. Także czy tutaj jest jakaś różnica? Nie. A koszty paliwa czy są inne? Są. I to bardzo, bardzo inne. No i chyba tym dzisiaj kończę. Każdy musi sobie policzyć sam, każdemu wyjdą inne wyniki, każdy będzie miał co innego, także nie ma jednej tutaj złotej prawdy, nie ma jednego złotego środka. Wszystko zależy, ile jeździcie, ile tutaj kosztem jest paliwo, ile serwis, ile utrata wartości, no bo to są takie najważniejsze koszty. I tym kończę na dzisiaj. Dziękuję, do zobaczenia, cześć.